Co jest?
Ola, ja wiem, że ty jesteś fajna dziewczyna, wiem, że się przyjaźnimy razem, nie?
No.
Ale wiesz co, jestem zły na ciebie, bo się huśtasz na krzesłach i zobacz, co zrobiłaś.
Ale to nie ja.
Jak to nie ty? Wszyscy powiedzieli, że huśtałaś się na krześle na obiedzie i krzesło jest. Ja muszę zapłacić teraz za te krzesło. I kto teraz zapłaci? Twoja mama ma mi wziąć z wypłaty? Czy co?
No nie, no ja dopiero popsułam słuchawki.
No a teraz krzesło jeszcze.
Ile to krzesło kosztuje? Ale ja siedziałam z Filipem, przecież ja się nie huśtałam.
200 zł. No Filip mi powiedział, że to właśnie ty. Bo ja wziąłem Filipa na rozmowę.
Ja, jak Filip przecież siedział obok mnie.
No właśnie i on słyszał, jak trzasnęło te krzesło.
No ale nic nie trzasnęło, no przecież siedziałam obok niego.
No ale, no i co teraz? Mam iść do twojej mamy teraz rozmawiać z nią?
No nie, bo ona będzie zła na mnie.
No i co?
Ja jej jeszcze o tych słuchawkach nie powiedziałam nawet.
To chcesz jej teraz powiedzieć?
Nie.
No.
Ale no Filip mnie wkopał, no naprawdę siedziałam przede mną.
Co zwalasz
Tam jest ukryta kamera. Usiądź sobie. Oczekiwałem od ciebie dużo więcej niż od innych ludzi. I oczekuję od ciebie, bo masz 18 lat, oczekiwałem od ciebie, że się przyznasz do czegoś, jak coś zrobisz. Popatrz na krzesło. Tu. Rozwaliłeś krzesło.
Nie.
Huśtałeś się i ludzie powiedzieli, że to ty.
To kłamali.
I co teraz?
No, to nie ja. Ja bym się przyznał, mam tyle honoru i odwagi, żebym się przyznał.
Tak? No i ale ktoś musi pokryć koszty.
No ale no co w związku z tym?
No nie wiem, no wszyscy mówią, że to ty, bo ja robiłem dochodzenie. Mówię, huśtał się, słyszałem, jak trachnęło.
A ja nie, niestety nie huśtam się na krześle.
Kurczę. Pierwszy raz. W naszym ośrodku. Nie pierwszy raz, drugi, tak?
No.
I rozwalasz nam krzesło. No i co, Bartek?
No to przykre.
No, straszne. To jest żart, tam jest ukryta kamera. Usiądź. Na krześle.
No.
Roland. Podoba ci się na Eldorado?
Tak.
Podoba ci się ten ośrodek?
Tak.
Fajny jest, nie?
No.
Wszystkie rzeczy nowe, nie?
Mm.
A słyszałem, że huśtałeś się na tym krześle i go złamałeś.
Wcale nie.
I co teraz?
Ale no nie, ja się nie huśtam na krzesłach. Właśnie to nie ja. A kto, od kogo słyszałeś?
No, ludzie mi powiedzieli.
Na krześle się huśtać? Nie huśtałem się na krześle, przypominam sobie.
Powiedzieli, że złamałeś krzesło.
Fajny jest ten ośrodek, nie?
No ale słuchaj, nie huśtałem się na krzesło, ja bym tego nie zrobił.
Abyś się przyznał, jakbyś to zrobił.
Nie. Jak gdybym to zrobił, to bym się przyznał.
Tak?
Tak.
To dlaczego się nie przyznałeś?
Bo tego nie zrobiłem.
Jak tego nie... Ale wszyscy mówią, że to ty.
No nie wiem, ja się na krześle nie huśtam.
Zrobiłem dochodzenie i wszyscy powiedzieli, że się na śniadaniu huśtałeś i złamałeś i włożyłeś do magazynu te krzesło, żebym ja nie widział.
Do magazynu?
No.
Ja w magazynie w ogóle nie byłem.
A, widzisz. Jest ten magazyn taki, co jest... A, masz, ukryta kamera.
Ja nie tak grałem!
Pierwszy raz na Eldorado. Jestem zawiedziony. Dlaczego się nie przyznałaś, że zniszczyłaś krzesło na śniadaniu?
I zniszczyłam krzesło.
Podobno się huśtałaś i zniszczyłaś krzesło.
Nie huśtałam się.
Tak. Julka powiedziała mi.
Nie, nieprawda.
Tak, i podobno jeszcze powiedziałaś i tylko nie mów Łukaszowi.
Nieprawda.
No na serio, tak powiedziała.
Ale to jest nieprawda.
No ale to skąd?
To może ona?
<clears throat> Ja bym sobie tego z palca nie wyssał, prawda?
Nie wiem, to może ona kłamała. Ja nie.
Dalej się chronisz? Przecież zobacz.
Ale to nie ja.
A kto?
To nie wiem.
Podobno co chwilę się huśtasz na krześle i dlatego tak się rozwaliło.
Że ja?
No.
Ani razu.
Jak ani razu?
No, ani razu.
No proszę cię. No i co? Wiesz, ile takie krzesło kosztuje? Lepiej się przyznaj od razu i powiedz, a nie.
Ale ja tego nie zrobiłam.
No proszę cię. No i co mam z tym zrobić?
To nie ja zrobiłam. Nie masz świadków. Ani dowodów.
Właśnie mam świadka, mam Julkę.
No, ale...
Mam ją zawołać tutaj?
Dobra.
Dobra? No dobra, to idę po Julkę.
Nie, ty nie pójdziesz po Julkę.
Żart.
Wiedziałam! Wiedziałam, że się śmiałam! Słyszałam krzyki.
Ukryta kamera. Siadaj tam.
A co zrobiłem?
Co, patrz na krzesło.
Ale to...
Słyszałem, że to ty zrobiłeś.
Ale ja nie.
Że się huśtałeś na śniadaniu, wszyscy tak powiedzieli.
Nie, ja naprawdę, ja się na śniadaniu...
Te krzesło kosztuje 200. I co teraz?
Ale nie, ja naprawdę, ja się dzisiaj nie huśtałem na krześle. Dzisiaj nie.
A kiedy się huśtałeś?
Wcześniej, ale to raczej nie byłem ja.
No i co mam teraz zrobić? Pierwszy raz na Eldorado, chłopie. Pierwszy raz w tym ośrodku. I takie zniszczenia, chłopie. Wiesz ile ja muszę wyłożyć ze swojej kasy. To albo ja płacę, albo ty.
Ja oddam pieniądze. Jak będę wyjeżdżał, to tata po mnie przyjedzie, wezmę od niego te pieniądze i oddam ci.
Jak się teraz czujesz?
Źle.
Źle? To dobrze.
Źle, jeżeli to naprawdę byłem ja, to bardzo przepraszam. Ja nie wiedziałem, że coś takiego zrobię już. Nie będę naprawdę.
To jest żart. Nagraliśmy cię na ukrytej kamerze.
<laughs> O, stary.
Proszę.
Co jest?
Usiądź tam.
Słucham.
Krzysiu.
No.
Ludzie na śniadaniu powiedzieli mi, że się huśtałeś. Zobacz na to krzesło. Tutaj, na krzesło, tu.
Nie huśtałem się.
Dlaczego zepsułeś krzesło?
Nie, nie huśtałem się nawet.
A teraz chcesz zapłacić za to krzesło?
Ale ja nawet nie pamiętam nic.
No co nie pamiętasz? Ludzie powiedzieli, że to ty. I co teraz?
Jak ja się nawet nie huśtałem, ja się nie lubię huśtać.
No to teraz musisz zadzwonić do twojej mamy i powiedzieć, że musi zapłacić 200 za krzesło.
Dobra.
No i co teraz?
Nie wiem. To zapłacę.
No. To się nie huśtaj już wreszcie.
Ale ja się nie huśtam.
Ale wszyscy mówili, że się huśtałeś.
Kto niby?
No wszyscy.
To się popytam.
Żart.
No.
Nakręciliśmy się. Pomachaj do kamery.
<laughs> Gdzie jest?
Tam.
Nie widzę.
Tam jest.
<laughs>
Tam.